Cześć i czołem! Jesteśmy na Caravans Salons, czyli targach kamperowych w Poznaniu. I nasze pieseczki już, że tak powiem, mają dosyć targów.
Muszę odpocząć troszeczkę, także.
Muszą sobie odpocząć, więc my teraz ruszamy na łowy i na zwiedzanie i pokażemy Wam, jak to wygląda, bo targi trwają 4 dni. Wczoraj był taki bardziej biznesowy dzień, a od dzisiaj są już dla wszystkich dostępne.
No i idziemy w poszukiwaniu gadżetów.
No. Idziemy w poszukiwaniu jakichś gadżetów i różnych rozwiązań, które możemy zastosować w naszym kamperze.
No to szukamy.
Więc lecimy.
Patrzcie, co tutaj mamy.
Takie cudo śliczne.
Elektryk. Tak jak ogólnie idea samochodów elektrycznych jest bardzo sporna, ale to jest tak na dobrą sprawę no, następca ogórka. No i wygląda sztos. No sztos, wiecie. Plus ten cały namiocik. Wszystko tutaj.
Ślicznie wygląda.
No ślicznie, no wszystko, nowy design, nic nie trzeszczy, nic nie skrzeczy. <laughs> Także też na pewno jakaś to zaleta jest w takim rozwiązaniu. No i ten przód, no jest.
No wygląda super.
No nie ma tego takiego grilla oczywiście typowego, no ale jednak nawiązuje do historii.
Dobrze, opowiedz mi, gdzie jesteśmy, bo to wygląda jak dwa nasze mieszkania.
To wygląda jak nasz następny projekt. <laughs> Chyba jest to przyczepa, powiem wam, nie wiem do końca, bo jest tutaj okno tarasowe, wyższe, większe, dłuższe, szersze, nie wiem jeszcze, z klimatyzacją, tego też nie mamy w domu.
Czy to jest większe łóżko niż mamy w domu?
Także, no nie, naprawdę powiem wam szok. Zerknijcie tutaj na tą szybę jeszcze w rogu całej przyczepy. Nie no, po prostu jest ogromne, ogromne i naprawdę w tym można żyć. Salon, no. Jesteśmy na stoisku Red Rocket firmy, która zajmuje się wykonywaniem zabudowy z aluminium do samochodów. Chodźmy, zobaczymy, co mają w środku. Ale tu tłok. Dobrze. A jedziemy oglądać. Tutaj państwo zajmują się wykończeniami, takimi mebelkami.
Tak, wszystko tu mamy wykończenie z bambusa. Mebelki są wykonane z aluminium. Wszystkie nasze meble są wykonane z aluminium.
No teraz zobaczcie sobie. Jesteśmy... I jaki to jest samochód?
Można robić imprezę.
To jest Ducato L4H2.
L4H2, a tutaj mamy mały parkiet.
Tak.
Tak, tu jest taka przestrzeń, że stoimy tutaj w trójkę i...
Zdecydowanie. Tu jogę robić można.
Tak, śmiało. Tak, łóżko rozkładamy. Jednym ruchem nogę rozkładamy i mamy spanie 120 na łazienka.
Bardzo nietypowa zabudowa. Troszeczkę inaczej, inne podejście niż standardowo, ale dzięki temu jest uzyskana duża ilość miejsca.
Tak, wszystko wykonane z aluminium, brodzik również aluminiowy, spawany przez nas.
To jest wszystko aluminium?
Tak, wszystko wykonujemy z aluminium.
Wow.
Lekkie i bardzo solidne. Tak.
Ile waży taka zabudowa względem takiej standardowej?
Około...
Porównywaliście to kiedyś?
Tak, porównywaliśmy, taka zabudowa z aluminium waży jakieś 40% mniej niż ze sklejki konwencjonalnej. Tu mamy tak, lodóweczkę z tej strony, Dometica otwieraną w dwie strony i tak to zaprojektowaliśmy, że jak jest łóżko rozłożone, to dalej da się korzystać z kuchni, da się korzystać z lodówki i można korzystać także z łazienki. Także jedna osoba może dalej spać, a tu już można śniadanie robić rano.
Tak, bo tutaj mogą spać dwie osoby tam i dwie osoby jeszcze.
Tak.
Tu jest cały namiot u góry. Jak takie trzeszczenie? Bo standardowe meble, no powiedzmy sobie szczerze, trzeszczą, muszą trzeszczeć drewno, pracuje cały czas wszystko. A tego typu?
Tak, meble ze sklejki tak. Meble aluminiowe nie trzeszczą generalnie z natury. <laughs> Wszystko jest tak solidnie spasowane, że nic nie trzeszczy.
Mega. Co sądzisz, Pysia?
Nie no, ja uważam, że super i przede wszystkim aluminium to jest to, nad czym byśmy się zastanawiali, więc
Znaczy, no właśnie.
teraz przynajmniej jesteśmy w stanie podotykać i <laughs> posprawdzać.
Tak, pierwszy raz widzimy takie meble tak naprawdę w rzeczywistości, bo jednak wszystkie wykończenia to są drewniane.
Ja mogę Państwa chętnie oprowadzę jeszcze, bo mamy wystawione dwa samochody, mogę chętnie oprowadzić jeszcze po takim naszym topowym samochodzie teraz, Sprinterze tutaj.
No to chodźmy.
To jest no, taki gruby projekt. Sprinter 4x4 z reduktorem 3-litrowy V6, biały kruk na rynku.
No to naprawdę ze świeczką takiego szukać.
Tak, takiego coś szukać, to jest nowa, na nowym podwoziu, także biały kruk całkowicie. Wykończenie również w bambusie, meble również aluminiowe, no troszeczkę inna aranżacja wnętrza, jest mniej miejsca.
Zdecydowanie, no teraz patrzcie się ile tam, a tutaj.
Tak, jest.
No oczywiście kompromis jest to, ale...
Tak. Tylko tutaj są też dwa fotele homologowane z pasami i sofiksem, półka nad szoferką. No, w Ducato to ona jest fabrycznie już, prawda?
Mhm.
A tutaj mamy dołożoną. Szafeczki również aluminiowe, wykończenie bambusowe, wszystko jest, samo się domyka. Kabina prysznicowa na rolecie z toaletą przenośną.
Też fajny patent.
Wszystko jest oczywiście aluminiowe, tak jak to robimy. Brodzik również przez nas spawany, także wszystko szczelne.
No jest to, nie ukrywam, przemawiające, w szczególności przy dwóch psach i przy tym, że one przechodząc wszędzie ocierają się u nas w domu, możecie zobaczyć kiedyś ściany, to jest dramat. Wszystkie są brudne. A w takim przypadku, no, utrzymanie tego w czystości byłoby dużo, dużo łatwiejsze i wygodniejsze.
To jest szafka. Tutaj mamy szuflady, mamy podwójne szuflady z takim sprytnym rozwiązaniem.
A, i szuflady. A to fajnie, bo zawsze jest tak, że te szuflady są za duże i...
Albo za małe, nie?
Tak.
Tak.
Ciężko trafić idealnie, nie?
Bardzo ładny projekt. Dziękujemy za krótką wycieczkę.
Dziękuję również.
Dobrze, a tu jest firma, z których mamy panele na naszym dachu. Tak, poznajecie, oczywiście, że poznajecie, to są <laughs> nasze panele, które mamy na dachu.
Świetnie się sprawdzają, działają. Także polecamy.
A tu całe oprogramowanie.
Tak.
I co z tego mamy u siebie?
Tak na szybko, to.
<laughs>
Tylko tyle. My mamy takie szafeczki, czy w sumie skrzyneczki, do których możemy dostać się z każdej strony, bez względu na to, gdzie leży i ile na nich leży.
No podajemy, że jest to pojemność 40 litrów, no to teoretycznie do 40 kilo, tak? No.
Jesteśmy na stoisku MTT System i zobaczmy, jak wygląda zawieszenie pneumatyczne.
Witam. Jestem Tomek, MTT System, czyli MTT System to poduszki pneumatyczne do kamperów i aut dostawczych. Chodźcie, pokażę Wam na ramie, jak to wygląda. Najlepiej mamy w tym roku, wystawiamy się właśnie z ramą i zamontowanym systemem, żeby pokazać właśnie, jak to wygląda najlepiej. Mamy tu poduszkę zamontowaną między ramą a resorem. Tak naprawdę każdy zestaw jest inny. Zestaw do Ducato czy tam do Fiata, Peugeota, Citroena, Opla waży jakieś 14 kg.
Okej.
Elementy montażowe, dwie poduszki i sterowanie. Tu mamy zamontowany kompresor.
Wow.
Akurat w tych modelach, w tej czwórce fajnie, bo możemy go schować w progu, czyli jest niewidoczny tak naprawdę, bo kompresora nie musimy oglądać. On jest na stałe podpięty do akumulatora rozruchowego. Jest pod stałym prądem, więc można obsługiwać. Tu masz panel sterujący.
Super.
To jest dedyk właśnie też do tej czwórki w deskę i to jest wersja na przyciskach kołyskowych, gdzie możemy podnieść i opuścić każdą ze stron osobna.
No, pokażmy jeszcze raz, jak to działa.
Tak to działa. Tu podnosimy lewą stronę, tu podnosimy prawą stronę, a tak opuszczamy. Możemy to robić obie naraz lub kiedy jesteśmy na parkingu i chcemy sobie go wypoziomować, to możemy to robić każdą ze stron podnosić osobno.
Huczenie.
Nie?
Super.
Zalety systemu przede wszystkim dzięki niezależnemu sterowaniu lewa-prawa poprawiamy stabilność, co za czym idzie, też jeździmy bezpieczniej na autostradach, no ogólnie poprawiamy sobie stabilność i przestaje nim bujać.
Okej, a ile trwa, skomplikowany jest taki montaż?
Wiesz co, montaż trwa około 3, między 3-4 godziny, w zależności też co montujemy.
Okej, czyli w ciągu jednego dnia możemy mieć auto odstawione i zamontowane wszystko.
To spokojnie możemy zrobić nawet 3.
Super.
Tu kolejne przepiękne kampery, można je wypożyczyć. Więc to jest super miejsce, żeby ludzie po pierwsze zobaczyli sobie różne rozwiązania, jakie są w kamperach, różne możliwości, bo są kampery droższe, kampery tańsze i różne, przeróżne samochody, naprawdę. Niektóre to są autobusy, inne <laughs> są po prostu busami, więc naprawdę super jakby miejsce, żeby się naprawdę zainspirować i zobaczyć, czy to jest w ogóle dla nas i jaką przestrzeń sobie zagospodarować, w jaki sposób podróżować, czy autem terenowym, czy autobusem.
Ile metrów kwadratowych auta dospawać sobie.
<laughs> Dokładnie, więc no ja jestem...
O, tu jest nasze.
To jest nasze? A, że taki jak nasz.
No tak, też. Taki jak nasz, dokładnie. Można coś podejrzeć.
Chodźcie, zajrzymy do środka. Uuu,
Nice.
ładnie. Jest jaśniutko. Dobra, słuchajcie, no nie da się tych targów całych przejść. My już krążymy w jednym miejscu od jakiejś chwili, a cały czas po prostu nie jesteśmy w stanie <laughs> wyjść z jednej hali. I wróciliśmy sobie w jedno miejsce, bo okazało się, słuchajcie, że chłopaki robią zabudowę i są z Gliwic. Więc zobaczcie, oprócz tego robią też systemy zewnętrzne.
A wracając do akcesorii zewnętrznych, to pokażę Wam to, co mamy założone. Aluminiowe skrzynie, w których możemy sobie, hermetyczna skrzynia aluminiowa, możemy sobie pomieścić na przykład krzesełka, stoliki, kuchenki. Tu jest taka kratka specjalna z systemem MOLE, można sobie przyczepić akcesoria, co kto chce, zawiasy, wszystko jest nasze.
Czyli to jest wszystko wasze.
Te drabinki także i montole produkujemy. Mamy także nowszą wersję, ale to jak mówiliście, że jesteście z Gliwic, to wpadniecie do nas, ja wam pokażę tą nowszą wersję. Mamy taki sam zestaw z dołożonym bagażnikiem rowerowym. To jest samochód naszego klienta, który przejechał 45 tysięcy kilometrów w 9 miesięcy.
Nice.
No to trochę. I się trzyma.
Modułowy bagażnik dachowy wykonany całkowicie z aluminium. Poprzeczki są zrobione z takich aluminiowych specjalnych poprzeczek Boscha. Bardzo wytrzymałe, wykorzystywane w automatyce. Wytrzymują bardzo duże obciążenie. Przyjedziecie do Gliwic, to wam pokażę część rzeczy.
Tak. Super, że takie firmy są w ogóle blisko nas i nie musimy jechać pół Polski, więc super.
No to jest w ogóle
Spadacie nam z nieba.
jasne.
<laughs>
Zresztą nie ma miejsca w Polsce, żeby było daleko.
<laughs> Dokładnie. Dobra, to dzięki wielkie, my lecimy
Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia w Gliwicach.
dalej i do zobaczenia.
No cacka, cacka.
Nie wiem, jak ktoś jest w stanie przejść te wszystkie targi, ale my już zdążyliśmy się zgubić.
30 razy chyba się zgubić.
<laughs> 30 razy.
Wow.
Teraz idziemy na prelekcję, ponieważ nasi znajomi mają teraz swoją prelekcję, swoje debaty, swoje przemówienia, więc idziemy ich posłuchać. Na pewno fajne rzeczy będą.
Trzeba posłuchać mądrzejszych po prostu.
Trzeba posłuchać mądrzejszych. Będzie też o zorzy, więc w ogóle super. No i jeszcze jeden pawilon nam został tutaj do przejścia, więc też go Wam pokażemy. Czat. To który bierzemy?
Coś tu się znajdzie. Nie wiem, czy idziemy w mały, czy może jeszcze jakiś autokar.
Może w duży. Się okaże. Kolejne zabudowy, kolejne kamperki.
Kawał samochodu.
<laughs>
Na asfaltu tu nie ma żadnego jakby tak na nóżkę do czepienia i po prostu tak jest i.
Świetny patent stolika w stoliku.
Nie no, to jest rewelacja.
Pyk, no i to... No fajnie, bardzo.
I to już się robi porządny stolik z tego, no.
No, tak, no tu dwie osoby, tu dwie osoby. Na spokojnie można skorzystać. No i tu jest wysoko, tak.
Nie no, jaka przestrzeń do góry. A jesteśmy teraz w hali, w której ostatnio żeśmy utknęli już całkowicie, <laughs> ponieważ, tylko troszeczkę, ponieważ jest to hala z van life'em i z strefą retro.
Tak tylko troszeczkę.
Teraz akurat przechodzimy przez strefę retro.
Patrzcie na to.
Więc po prostu te perełki, które tu są, to jest po prostu no przepiękne, przepiękne perełki. No a za chwilę wchodzimy do strefy naszych znajomych, ludzi, których znamy z Instagrama, których obserwujemy, których przygody obserwujemy, więc zajrzymy sobie troszkę, co tam dobrze. I tu jest cała strefa van life'u, czyli tutaj możecie się zainspirować, zobaczyć, jak ekipy zbudowały samodzielnie swoje kampery, jak to wygląda, jakie mieli przygody, gdzie byli, jak wyglądają te zabudowy. No i możecie przede wszystkim porozmawiać, poznać tych ludzi.
To chyba jest największa wartość tego wszystkiego.
To chyba jest największa wartość i największa wartość tych targów, największa wartość po prostu tej strefy tutaj, żeby się zainspirować, zobaczyć, posłuchać, jak oni podróżują, jakie mieli przygody, jakie rozwiązania mają, bo tak naprawdę tutaj jest około 20 ekip, z tego co wiem. I każdy kamper jest totalnie inny, więc no super.
I protipy, czego nie robić w trakcie wyjazdu.
Tak, na przykład czego nie robić. Po lewej.
Dobrze, moi drodzy, my już kończymy relację z tych targów. I tak nie udało nam się zobaczyć wszystkiego, ale co nieco Wam tutaj pokazaliśmy, więc mam nadzieję, że też zachęciliśmy Was do udziału zarówno w targach, jak i do tego, żeby próbować dowiadywać się, jak wygląda ten van life. No i tyle. Do zobaczenia kiedyś na następnych targach albo w trasie.
Albo w trasie, dokładnie.